Dziękuję. Teraz głos ma pan poseł Marek Poznański, Ruch Palikota.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Jako młody poseł, jest to moja pierwsza kadencja, miałem nadzieję, że oświadczenia będą dawały możliwość posłom wymiany myśli, doświadczeń, poruszania różnych problemów. Ale niestety rzeczywistość jest inna. Dziękuję panu posłowi Michałowi Kabacińskiemu jako jedynej osobie, która... A, jeszcze tutaj państwo weszli, posło, którzy mnie wysłuchują. Cóż można powiedzieć? Sala pęka w szwach. Setki posłów wysłuchują, debatują. No, rzeczywistość jest taka, jaka jest. Ale przechodząc do mojego oświadczenia. Pierwszego dnia 18. posiedzenia Sejmu RP Sejm uchwałą upamiętnił 66. rocznicę mordu na Wołyniu. Co ciekawe, w Wysokiej Izbie jest wielu posłów, którzy są ekspertami we wszystkim, znają się na wszystkim. I tak samo w tej sprawie jest wielu ekspertów, którzy znają dokładnie historię, która toczyła się między Polakami a Rusinami przed wojną, w trakcie wojny. Pomijając fakt zbrodni, jakie miały miejsce kilkadziesiąt lat temu na terenie Rzeczypospolitej, chciałbym z tego miejsca podziękować wójtowi gminy Mircze, Lechowi Szopińskiemu, pracownikom gminy Mircze i wszystkim obywatelom tej gminy, którzy w tym roku, 24 czerwca, na rzece Bug w Kryłowie zorganizowali Europejskie Dni Dobrosąsiedztwa. Impreza ta od 8 lat jest organizowana na granicy polsko-ukraińskiej i tylko w ten sposób, jak podczas tej imprezy Europejskich Dni Dobrosąsiedztwa, można tworzyć idealne relacje między narodem polskim i ukraińskim. Tylko poprzez wymianę myśli, doświadczeń, pokazów, kultury, rękodzieła można przybliżać te dwa narody, tak bliskie sobie, ale pokaleczone przez zawiłą historię.
Tą historię często mi, tak na marginesie, moja babcia opowiadała, która doświadczyła na własnej skórze kilkadziesiąt lat temu te wszystkie zawiłości między Polakami a Ukraińcami. Mam nadzieję, że ta impreza o charakterze takim transgranicznym, jedyna impreza na wschodzie, na granicy Unii Europejskiej, będą oczywiście w kolejnych miesiącach kolejne Europejskie Dni Dobrosąsiedztwa w innych miejscowościach. Spowoduje przybliżenie się obydwu narodów do siebie i pokaże innym krajom, że można przybliżać się, poznawać. Dwa narody mogą tą historię sprzed kilkudziesięciu lat naprawiać. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, mam nadzieję, że granica 835 Kryłów-Kreczów będzie przykładem dla wszystkich Europejczyków, przykładem pojednania. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Głos ma teraz pan poseł Waldemar Andzel.